Do końca 2014 roku GminaGnojnik będzie miała dokumentację związaną z kompleksową budową sieci wodociągowej. To największa w dziejach gminy inwestycja. Szacunkowe koszty to kilkanaście milionów złotych. Wodociągowanie gminy obejmie nie tylko te miejscowości, które do tej pory sieci nie mają, ale także te, w których przed kilkoma laty popłynęła już woda. Jak mówi wójt Gnojnika Sławomir Paterek, w ostatnich latach mieszkańcy gminy znowu odczuli brak wody. To skłoniło samorząd do przyspieszania prac z tym związanych.
Gmina w roku 2013 ogłosiła przetarg na przygotowanie pełnej dokumentacji na całą gminę. I tu nie mówimy tylko i wyłącznie o tych miejscowościach, gdzie wodociąg do tej pory jeszcze nie był wybudowany, ale również o tych miejscowościach, które były zwodociągowane tylko w części. Koncepcja, którą posiada gmina wraz z przyłączami, jest to blisko 100 km wodociągu, w związku z czym zadanie naprawdę ogromne, ale też bardzo potrzebne. Wielu mieszkańców z terenu naszej gminy zgłasza właśnie problemy z brakiem wody. Mamy ostatnie lata bardzo suche, w związku z czym ten problem się nasila.
Same prace potrwają kilka lat. Jest szansa, że rozpoczną się już w przyszłym roku. Gmina liczy na dotacje unijne lub krajowe z Narodowego lub Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Zdaniem wójta Sławomira Paterka zakończenie prac przed rokiem 2020 jest realne. Oczywiście zasadniczy warunek to skuteczne pozyskanie pieniędzy pozabudżetowych.
Przygotowujemy się na nową perspektywę, tak aby można było skorzystać ze środków unijnych, czy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, czy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Również pojawiają się informacje, że będą ogłaszane dodatkowe różnego rodzaju programy właśnie w związku nie tylko z występującą suszą u nas, ale również w większej części naszego kraju czy naszego województwa. Także zauważamy, że takie możliwości na pewno będą.